Witam Cię w kolejnym odcinku Szyciowych Wiadomości. Jak zawsze, w każdy poniedziałek o godzinie siódmej rano na naszym fanpage'u na Facebooku, na YouTubie oraz na Instagramie dzielę się z Wami szyciowymi wiadomościami. Nazywam się Marta Łanecka. Na co dzień prowadzę kursy w strefie kroju i szycia w Zabrzu, kursy online oraz szyciowe live'y. W dzisiejszych szyciowych wiadomościach pokażę Ci, jak można połączyć niektóre elementy formy tak, aby skroić je później razem, jako jeden cały element. Przygotowałam dwie takie opcje. Zobaczcie, e, kieszeń w szwie, którą zawsze doszywamy tutaj do przodu i do tyłu, następnie obracamy i odszywamy. Możemy skroić razem z przodem i razem z tyłem e, odzieży. Element kieszeni doklejamy do wyznaczonego punktu, najlepiej taśmą klejącą. Ja sobie najpierw, o, może przekleję, przekleję taśmę klejącą tutaj na element kieszeni. I taki element doklejamy I taki element doklejamy do naszego przodu. I taki sam element należy odbić i dokleić do naszego tyłu. Połączone dwa elementy kroimy standardowo albo ze złożenia, albo w odbiciu lustrzanym. Cały jako jeden element, dodając standardowo zapas na szew. To jest jedna opcja, gdzie kieszeń jest ukryta w szwie. Druga opcja może być, kiedy obłożenie przodu również może być krojone z przodem płaszcza czy żakietu. Taką sytuację mamy, kiedy środek przodu jest krojony po prostym. Wtedy obłożenie przodu możemy dokleić do przodu. Też sobie tutaj najpierw przykleję taśmę klejącą, aby było mi łatwiej.
I dokleić do linii środka przodu. Wtedy taki element możemy kroić, dodając standardowo zapasy na szew w całości. Mam nadzieję, że już wkrótce informacje, które przekazałam Ci w tych szyciowych wiadomościach, wykorzystasz w swoich szyciowych projektach. Do zobaczenia w następnych szyciowych wiadomościach.